Paralizator z gazem Scorpy 200. Cechy towaru. Paralizator dotykowy Scorpy 200, Skorpion 200 z miotaczem gazu łzawiącego OC to skuteczna broń elektryczna dostępna bez zezwoleń, stosowany zarówno przez służby mundurowe, m.in. IN, policję, straż miejską, agencje ochrony, grupy zawodowe wysokiego ryzyka np. Taksówkarzy, listonoszy oraz przez osoby cywilne. Obudowa polimerowa kompaktowa obudowa z profilowaną rękojeścią umożliwiającą pewny chwyt. W dolnej części znajduje się gniazdo zawleczki bezpieczeństwa. Po wyrwaniu zawleczki urządzenie nie działa. Paralizator posiada blokadę przed przypadkowym włączeniem urządzenia. Wyłącznik on przez off. Do zestawu producent dostarcza klips. Działanie paralizatora. Urządzenie generuje impulsy elektryczne o wysokim napięciu i niskim natężeniu powodujące skurcze, zwiotczenia oraz bóle mięśni. Paraliżują one układ nerwowo-mięśniowy napastnika skutecznie obezwładniając go na kilkanaście minut bez wyrządzania trwałych obrażeń. Przyłożenie elektrod powoduje zamknięcie obwodu elektrycznego, przez co mięśnie obwodowe rażone są ładunkiem elektrycznym o napięciu 200 000 V. Prąd działa wyłącznie na mięśnie obwodowe napastnika, przez co nie przechodzi na osobę broniącą się. Konstrukcja paralizatora uniemożliwia wyładowanie wtórne w przypadku bezpośredniej styczności z napastnikiem, np. Zostaniemy złapani za rękę przez napastnika. Działanie miotacza gazu. 15 ml pojemnik z gazem pieprzowym w postaci żelu o zawartości 10% OC oleoresin capsicum, gel. Stosowanie substancji paraliżującej w postaci żelu zwiększa zasięg strumienia gazu, umożliwia lepsze przywieranie substancji do napastnika oraz ogranicza w pomieszczeniach zamkniętych efekt podrażnienia dróg oddechowych wyłącznie do agresora. Substancja niepalna. Zastosowanie substancji niepalnej gwarantuje bezpieczeństwo użytkownika przed ewentualną odpowiedzialnością za przypadkowe skutki poparzenia napastnika podczas obrony. Dotyczy użycia miotacza przeciw osobom np. palącym podczas interwencji. Efekty użycia: 0,5 sekundy, porażenie krótkie, lekki szok, skurcze oraz bóle mięśniowe. 4-5 sekund, porażenie pełne, kilkuminutowy szok połączony z utratą orientacji. Ważne.